Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj sobie ocenimy zadymiarzy z Brawl Stars. Postacie będę oceniał w kategoriach bardzo dobra, dobra, średnia, słaba i no-skillowa. Zacznijmy sobie od Dynamike'a, który w dobrych rękach jest bardzo mocny. Ma jeszcze gadżet, który zamraża przeciwników na 1,5 sekundy, co daje mu wielką przewagę nad oponentem. Można nim grać bez skilla, ale ja go daję na bardzo dobry. Następną postacią jest Kit. Nie mam co tu dużo mówić. Nasz kotek ma bardzo dobry gadżet, jak i Star Power, więc Kit jest no-skillowy. Kolejnym zadymiarzem jest Meeple. Jest on dobry, ale ma bardzo wolne przeładowywanie pocisków. Ma nietypowego ulta i ma też dobre gadżety, jak i Star Powery. Moim zdaniem Meeple jest dobry. Czwartą postacią w dzisiejszym odcinku jest Eve. Jest ona jedną z najmniej grywalnych postaci. Jej ataki nie są zbyt dobre, a ult jest tragiczny. Jedyną fajną rzeczą jest to, że może chodzić po wodzie, ale to i tak nie poprawi jej sytuacji, więc Eve jest słaba. Ale zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, daj lajka i suba po więcej nowych filmów, a ja już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Następnym zadymiarzem jest Surge. Ma on bardzo dobre ataki. Jako jedyny w grze może się ulepszać, kontruje on większość postaci i ma bardzo dobrego hypercharge'a. Można nim grać na większości trybów, więc Surge jest bardzo dobry. Ostatnią postacią w dzisiejszym zestawieniu jest Jessie. Ma ona dobre ataki, które się odbijają. Jej hypercharge jest jednym z lepszych, dzięki czemu może ona bardzo szybko zniszczyć safe. Moim zdaniem Jessie jest dobra. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak spodobał Ci się film, nie zapomnij dać suba i lajka.